Arcydrama polskiego YouTube'a, czyli mm, wyznania nymfy, tak? W kwestii, e, w kwestii IsAmU i tak dalej, i tak dalej. siedemdziesięciominutowa rozmowa e, na, na TeamSpeaku, czy też Ventrilo, czy cokolwiek to zresztą było nieważne. E, zakładam, że TeamSpeak. siedemdziesięciominutowa e, rozmowa, no tak naprawdę nie pozostawia suchej nitki e, na, na IsAmU, mm, ponieważ nymfa, no tutaj no wypowiada różne rzeczy, tak? Co to się nie działo, jaki on nie jest, tak dalej, jak ją krytykował, poniżał, bla, bla, bla i tak dalej. <clears throat> Jednocześnie, nie mając na to żadnych, ale to żadnych dowodów, znaczy inaczej, mówi, że ma dowody, tylko że są na dysku, który został zabrany. Kurwa, poważnie. No ludzie. Jeżeli taka sytuacja, tak na zdrowy rozum, jeżeli taka sytuacja miałaby rzeczywiście miejsce, działoby to się notorycznie, byłaby, nie wiem, poniżana, bita, czy tam jakkolwiek, co ona tam mówiła, i rzeczywiście nagrywała to, przygotowywała się do tego, to trzymałaby to na jednym dysku, kurwa, na jednym dysku. Przecież normalne jest chyba to, że taki dysk może ulec zniszczeniu, nawet nie ktoś, ale sam może po prostu ulec zniszczeniu. Zmęczenie materiału. Przecież to, tak, takie rzeczy trzyma się na paru nośnikach, to jest normalne i logiczne. Ona s-, mało tego, w tej rozmowie tak naprawdę cały sens i cała wiarygodność tej rozmowy, ona sama się kurwa wyklucza w trakcie jej trwania. Skoro rozmawia z ludźmi i mówi im, jak to nie było i tak dalej, a oni jej mówią, idź i popłacz się, na policji będziesz bardziej wiarygodna. No kurwa! Poważnie? Totalna abstrakcja. Po prostu to, totalna abstrakcja. To w-, rozmawiałem z Szymonem na ten temat i wszystko to, co ona tam mówi w tym filmie, to po prostu kłamstwo. Sprawa już jest w sądzie. Nagranie nie zostało nagrane wczoraj, tak? To wiadomo, to nagranie wyciekło, było nagrane kiedyś tam, nie wiem konkretnie kiedy, zresztą to nieistotne. Ale to wszystko to jest stek bzdur. Zresztą za parę dni zobaczycie film, czy tam wypowiedź yy, film Szymona właściwie, tak? Wyjaśniający całą sytuację. Jestem święcie przekonany, że będzie w stanie wyciągnąć takie argumenty i pokazać takie rzeczy, że pomimo tego, że dostanę falę hejtu pod tym filmem i w chuj łapek w dół, to w momencie publikacji filmu przez Szymona tak naprawdę i tak już tu nikt nie wejdzie i nie napisze przepraszam, że nie miałem racji, albo nie odkliknie łapki w dół i nie naciśnie łapki do góry. Zdaję sobie z tego sprawę. Mm, ale to jest po prostu jawny cyrk, nie? Ludzie, co są w stanie zrobić ludzie dla pieniędzy? To jest przerażające, to jest po prostu, po prostu przerażające. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest przerażające, do jakiego stopnia są ludzie się w stanie posunąć, żeby, żeby dostać pęgę. Kurwa, jakie to jest, to jest chore. Ja nie wiem, czy to jest tylko mentalność Polaków, czy to wszyscy ludzie tacy są. Znaczy gdzieś tam, znaczy nie wszyscy, ale każdy, w sensie różna narodowość, tak? O to mi chodzi. Bo nie wrzucam wszystkich do jednego worka, że każdy tylko pęga, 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 tak? Eee, Szymon powiedział mi, czyli IsAmU w sensie, że on nie wymaga, nawet odradza mi, żebym cokolwiek nagrywał. Dlatego, że jeżeli nagrałbym film o tej dramie i na niej powiedział, że Nymfa ma rację, to dostałbym pełno subów, łapek w górę, pozytywnych komentarzy. Natomiast uprzedził mnie, że jeżeli nagram ten, ten film, tą wypowiedź na ten temat i obronię jego, to zostanę zlinczowany. Spotkam się z falą hejtu, łapek w dół i tak dalej. Dlatego, że machina YouTube'a została uruchomiona. Ta maszyna ruszyła i ona jest nie do zatrzymania. Dlatego, że wszyscy ci, którzy IsAmU nie lubią z jakiegoś powodu e, i mają jakąś siłę w internecie, zrobią wszystko, żeby go zniszczyć. To jest idealna szansa. Dlatego taki youtuber jak ja, no tam powiedzmy z jakąś tam liczbą subów, wypowiadający się mm, na temat tej dramy, wyświetli to, zakładam, że no nietypowa wielkość, czy liczba właściwie e, oglądających, natomiast no będzie, będzie, będzie lincz, tak zwany lincz. Natomiast jakoś zbytnio mi to nie przeszkadza, powiem wam szczerze. E, generalnie, reasumując już, to jest to po prostu kłamstwo. To jest po prostu kłamstwo. E, to, co powiedziała Nymfa i, i, i sami się o tym przekonacie niedługo.